Odszkodowania dla osób z NOP. Niedzielski tłumaczy. Adam Niedzielski tłumaczy, co z funduszem kompensacyjnym. Choć ustawa powołująca fundusz kompensacyjny była zapowiada kilka miesięcy temu, to wciąż nie została uchwalona. Projekt przewidywałby odszkodowania dla osób, u których wystąpią niepożądane odczyny poszczepienne. Minister zdrowia tłumaczy, dlaczego prace nad projektem wciąż trwają. Minister zdrowia Adam Niedzielski pytany był w piątek w internetowej części wywiadu w Radiu Z, dlaczego, mimo zapowiadanej wiele miesięcy temu ustawy powołującej fundusz kompensacyjny, nadal nie została ona uchwalona. Według wcześniejszych zapowiedzi projekt przewidywałby odszkodowania dla osób, u których wystąpią niepożądane odczyny poszczepienne. Przyznał, że resort przygotował projekt wiele miesięcy temu, ale wprowadza on do polskiego systemu prawnego nowe rozwiązanie, mianowicie uproszczony tryb dochodzenia świadczenia kompensacyjnego, i w związku z tym resort po konsultacjach projektu otrzymał wiele uwag do niego. Dla kogo rekompensaty? Liczba uwag, jaką otrzymaliśmy w wyniku konsultacji publicznych, była rzeczywiście ogromna, powiedział Niedzielski. Zapewnił, że resort wszystkie je analizował. Ale przygotowana już jest wersja uwzględniająca wnioski z dyskusji publicznej i już w najbliższym czasie ta ustawa, i to mówię naprawdę o najbliższym tygodniu bądź następnym tygodniu, wejdzie na posiedzenie Rady Ministrów po to, żeby być rekomendowana do przeprowadzenia przez Sejm, poinformował. Zapewnił, że niezależnie od momentu przyjęcia ustawy ewentualne rekompensaty będą przeznaczone również dla osób, które zaszczepiły się przed przyjęciem planowanej ustawy. Od 27 grudnia ubiegłego roku w Polsce wykonano ponad 27,6 milionów szczepień przeciw COVID-19. W pełni zaszczepionych jest ponad 12 milionów osób. Zgłoszono 11 892 niepożądane odczyny poszczepienne, podano w piątek na rządowych stronach.